Siema! Możemy przetestować tego?
Siema.
Przetestować, jakby zaprosi mnie do lobby, ponieważ ja nie jestem pewna, czy dobrze wszystko zrobiłam.
Siema.
Hejka.
Tak, byle po prostu mieć wszystko zainstalowane w jednym folderze.
Co to za głos fajny? Kto to powiedział?
Slayproxx.
<laughs> Wow!
<laughs> Ta, ta, ta.
Dobra, Craiga z widzowie.
To masz łatwo w życiu V G Z, to nie fair.
Bez kitu, to jest taki...
Spokój,
Siema.
Koleś jak mówi, kto to jest?
Mogę tworzyć jakieś zaproszenia tutaj, czy to tylko...
Chyba możesz.
Okej, okej, sprawdzę.
Aha, czyli misy po prostu nie rusza też, dobra. Człowiek, który może dać każdemu graczowi tarczę, która uczyni go nieśmiertelnym, dopóki medyk nie umrze. Dobra, czyli chyba będę intować, wiecie. Ty, czemu hakujesz Patmas? Co jest?
Status lewego silnika uszkodzony. Trzeba lądować.
<laughs> Ja jest... Uaa, nie wiem, co robię. Okej. Okej. I ja jestem po prostu impostorem, jakiś zwyczajnym, tak? Co, no to chyba spoko, nie? Czy są jakieś spoceńce czy coś? O nie, on chyba... Nie, on jest chyba... Okej, on jest chyba legit. On jest chyba legit. Co, bo co się tu stało? Coś, co się stało właśnie? Czy ja powinnam tu zabić? Nie wiem.
Okej, trzy osoby nie żyją. Ja, ja Nie, niedawno jeszcze Patmaza widziałem w medzie.
O, szybko poszło.
Tak jakieś dziesięć sekund temu.
Ja Slayproxa widziałem, jak szedł właśnie też do meda również.
A to może jakiś double killek.
czyli, Czyli musiało być to właśnie w okolicach e, Medbaya na pewno dwa kile, ewentualnie może byli lowersi również. E, A K się znalazłem pod office'em.
No.
Ktoś cofnął czas na pewno.
Dokładnie.
No tak, ktoś cofnął czas.
Tak, były,
No właśnie, ja się trzymałem, jak zgasło światło, trzymałem się z Katsumi, ale w sumie...
A może, kurczę, ja nie wiem.
Ja dosłownie stałem przy, też w medzie, przy Patmazie i dosłownie nie minęło dwie sekundy i zniknął po mnie. I...
Ja znalazłem pod office'em, tak. W Medbayu prawdopodobnie właśnie były dwa ciała, ale... Dobra, możemy walnąć jeszcze przycisk i będziemy wiedzieć co jak.
Nie no, Póki co skip i ogarnijmy jeszcze w miarę lokalizację, kto gdzie skończył.
Tak, tak.
Ale mnie, ale mnie rzuciło.
Dobra.
Dobra.
Ktoś zginął.
Ktoś umarł?
Nie, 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 teraz
Ale idealnie ktoś cofnął czas chyba.
Tak, bez kitu, jak to jest? Że
Więc mógł ktoś zginąć.
Jest jakiś cooldown na to, czy na to, czy ten, na ten czas?
Jest, jest, jest.
Tak, tak, jest cooldown. E, ale nikt nie umarł, nikogo nie cofnęło, jakby z
Nikogo nie
Nie.
martwych. Okej.
Mm, Nie, nie.
No dobra. Hmm.
No i mieliśmy dokończyć, tak?
dobra, ogarnijmy poprzednią rundę. Kto gdzie, kto gdzie skończył w poprzedniej rundzie?
Poprzednią rundę.
Tak, lokalizacja.
Mhm.
Ej, nieuczesana gdzie byłaś?
Ja mam od Medbaya w stronę do, na lewo do elektryka.
No to to też jest sus mega, no.
Jest sus, bo nie wiadomo, co się stało ze Slayproxem, ale na pewno nie tak bardzo jak teraz na Medbayu.
No właśnie.
A widziałem faktycznie, że na początku rundy jakoś, jak się mijałem jeszcze ze Slayem, poszła w lewo całkowicie od strony Slaya, więc to mogło być właśnie duże pominięcie, więc niekoniecznie musiała to być ona. Ale jak zgasło światło, chyba prawdopodobnie mogło paść killa, tak mi się wydaje, więc musimy zwrócić uwagę na to, że
Dobra, Janina, Jaty, Janina Mattyniu.
Mm, ale
dalej są cztery osoby.
Janina, jak dla mnie Janina.
Nie no.
możemy troszkę, troszkę susować, ale jest siedem osób, nie głosujmy na siedem osób.
Tak, ale jeszcze niekoniecznie musimy wywalać, tak.
Dobra, trzeba trochę tego, trochę... O fuck, gdzie jest? No chyba ogarnia sabotaże, co? Sobie tego potem taguje czy coś, nie wiem. To się chyba strzelało, nie? Ja nie pamiętam, jakie to są misje w ogóle. Sekund mam killa. Noż kurczę, jak on mi zabił? Jak ja nie miał.
A że już szedł cooldown.
Oj.
Gdzie jest kill?
Tu było bardzo dziwne, ponieważ...
E, glitcha mieliśmy. Był glitch, też to widziałem, e, więc
Tak.
Kto wbiegł?
wiesz co, nie wiem kto biegł, ale wiem, że to było obok Janiny na pewno i jedna osoba była tam glitchem, e, więc teraz jest problem. Bo dosłownie to się stało przy mnie, jak już wchodziłem do e, office'a z prawej strony od lawy i wiem, że na pewno glitchem nie jest Janina, ale może być dalej impostorem, więc w grze mamy dwóch impostorów w dalszym ciągu i glitcha, ale
Mhm. Albo Morphling. W sumie to
Jak mam być
albo
też może.
szczery, to zauważyłem od razu ciało i od razu jak zobaczyłem, że mi się świeci raport, to wtedy podbiegłem i ty z lewej strony V G Z.
Morphling, tak.
A może to double
Gdzie ty byłeś?
Ja jestem w O dwa teraz.
kill nie wyszedł czy coś?
Możliwe. Ej, faktycznie, może chcieli mnie <laughs> zabić teraz we dwóch, a po prostu
O dwa.
Ale no, no ja Katsumi widziałem niedawno.
szybki report padł. Ale nie, bo nie reportowałby od razu, to ja bym potrzebował reportować. No i
Oj.
Mm.
Więc to jest, a to jest Janina, no kurczę.
właśnie pa padła przy Janinie i mnie, więc
Nic no.
Ten glitch to jest jakaś klasa, tak?
No.
Co?
Tak, to jest
tak, tak, tak. To
Chyba.
klasa, to jest taki...
jest klasa, która może hakować innych i inna osoba się po prostu psuje, przy tym wyświetla się po prostu inne,
To jest neutralna klasa,
Okej.
nie może robić tasków i tak dalej.
która może zabijać jak impostor.
A myślę, że się gierka zbagowała, dobra, whatever.
<laughs> Ja też!
No teraz nie jest... Ty dobrze, dobrze działasz, nie? Ja pierdzielę, ale zorał tego V G Z. Totalnie, czat, totalne oro robi.
G G.
No niestety.
Ale byłam useless, jak to grałeś sobie, ja zrobiłam tylko Kasix jedynie zdążyła.
Eee, V G Z-cik.
Ale...
Eee, czekajcie, V G Z.
Glitch.
Proszę, nie impostor. Szeryf, dobra, jaki jestem useful, jestem useful. Szeryf to członek załogi, który może eliminować oszustów. Mm. Który może eliminować... Czemu ja mogę kill? Ja mogę cię zabić. Ty, ty, tak go zabić, ale byłoby co? Używać oszustów za pomocą przycisku zabicia, jeśli jednak nie zabiją członka załogi lub gracza neutralnego, którego jest zamiast... Aha, że możemy zabić jedną osobę, albo złą, albo neutralną. Jeśli nie zabijemy, nie zabijemy, znaczy zabijemy dobrego, to jesteśmy sami, yy, sami umieramy. Dobra, czat, ja mogę teraz zrobić, mogę, czat, mogę więcej niż tego, niż być useless, mogę intować czat. <laughs> Wyobraźcie sobie, mogę intować. Dobra, bo zaraz mi on wejdzie pod celownik. Weźcie, weźcie se kliknij. Dobra. Okej, okej, okej. Dobra, czat. O, o, nie kill, use. Dobra.
Dobra. Ja się boję, że <laughs> on za mną chodzi, boję się go trochę, szczerze. A ja! <laughs> Teraz poszedł czat S. <laughs> Okej, czy teraz zróbmy to. Dobra, czad, no przestań, <laughs> zabiję go, czad. Jeszcze raz przyjdzie do mnie, to go zabiję, nie? Wywiera presję na mnie. On chce mnie chyba urobić. To się chyba marinatę nazywa, wiecie o co chodzi, nie? O, czarny jest, a czy brązowy żyje? Tak, żyje. Jest. A nie. Return in dwadzieścia. Dobra.
Cześć. E,
Hello.
Cześć.
Długa runda.
Chcę tylko powiedzieć, że impostorzy... O, dobra, jednak nie śpią. To jak coś, to ciało ma z trzy sekundy, bo jeszcze przed chwilą nikt nie żył.
Okej.
Znaczy wszyscy żyli.
Ciało nie żyje dłużej, dłużej.
Dobra, kto jest nubem w tej grze, żeby nie zabijał? Poza mną oczywiście.
To jest nubem? No i ja dopiero zacząłem na modach grać.
Tak.
Ja mam wszystkie taski zrobione już.
No to ja głosowałem na Flothara. To
Mm.
Flothar chyba, nie? Ja mogę go odstrzelić przed sama, nie? <laughs> Drużyna mi nie pomoże, to ja to zrobię. No chillku. Freeze power. Okej, dobra, udało się. Idę tam. On mi coś pokazuje. Dobra, nie. <laughs> No jeszcze jak będzie, jak będzie sto procent tego gierki, to mogę go odstrzelę dla zabawy. <laughs> Tak, no mi się, że tutaj dobrze zacząć relację, nie wiecie jak jest. Aż nie, to mogę zitować chyba bardzo, co? Mocno? Chyba tak. No chodzi za mną, psychol. Dobra, odstrzelam go, czat, nie obchodzi mnie to.
O kurwa, dziękuję, dziękuję.
Swoją drogą mamy janitora w lobby, bo ciała znikają.
Strasznie dziękuję.
Mhm.
Dobra, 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 czekajcie.
Ostrzegam.
No.
Ja myślałam, że jestem nikim. Ale się okazało, że jestem sześćdziesiątą.
A sześćdziesiąt muszą być martwe, zgadza się.
Gonili mnie teraz, bo jestem sześćdziesiątą.
Dobra. A to będę.
To prawda, kto? Kto cię gonił?
Dawaj, nazwiska!
Nazwiska sześćdziesiąt.
Ej, wy
No rozprój się, rozprój.
Okej.
Coś mówiłem, że śmierdzi.
Dobra, ja powiem tak, głosuję od razu na sześćdziesiąt, po prostu. Czegoś No, od razu, od razu.
sześćdziesiąt trzeba wyrzucić.
Nie, nie.
Nawet się nie zastanawiam.
Wyrzucić sześćdziesiąt!
Patrzcie, patrzcie, dwóch impostorów.
Ej, nie wiem, czy będzie
Kurde, prawie. O nie.
Dobra, to skończę tę misję, dobra.
Okazało się
Okej, zróbmy to, że nie możemy, przegraliśmy gierkę, okej.
Super. Rzeczywiście jest się czym chwalić.
Ale runda jest.
Dobra. Że podobało mi się szczerze. Super ci idzie.
No co mogę powiedzieć, no? Becky zadawał i tarczę dobrego zabić. Weź znerwował, że on biega za mną.
Co to za double kill był?
What? O mój Boże, jest jeszcze...
Widziałem dosłownie w double killa teraz i widziałem tam chyba Flothara.
Mm, niemożliwe, bo jestem na adminie.
Ja powiem teraz tak.
Spotkania, dodając
Zagadka śmierci nieuczesanej sama się nie zabiła, a ja byłem medykiem i dałem jej tarczę.
A może właśnie sama się zabiła?
Sama się o mnie zabiła właśnie. Mimo że dałem jej tarczę.
Chciałem wskrzesić Kasię, żeby się mogła rozpruć znowu na psach, ale zgłosiliście ciało.
A,
Ale- Dobrze, Flothar, że przynajmniej- Dobrze, że Flothar, że dojechałeś.
Wiesz co, bo stwierdziłam, że koniec gierki jest to tak biegałeś za mną, to chciałem cię ustrzelić. A na koniec info dla Was. Na stronie Kinguin znajdziecie konkurs, w którym możecie wygrać gift card o wartości dwieście złotych na dowolną grę. Link znajdziecie w opisie, a ja zapraszam Was serdecznie do wzięcia udziału. Powodzenia!